Witajcie w już nie tak nudnym dzionku, w końcu widzimy się, a wszędzie już, jak możecie zauważyć, czuć magię świąt. I dlatego chcielibyśmy z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzyć Wam radości i miłości.
Zdrówka, aby była siła na robienie kilometrów.
Tak, dokładnie. A ja już czuję, kochanie, zapach grzańca. Chodźcie z nami zobaczyć, co Bydgoszcz nam przygotowała na świątecznym jarmarku. Miłoszek, zobacz, jak tu pięknie.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh, dashing through the snow in one horse open sleigh.
Są auta? Będziesz chciał tam iść?
O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring,
Wiesz, że w zeszłym roku też jechałeś tą karuzelą? No. I też ci się bardzo podobało. Chcesz usiąść?
Co tu robi? Bilety sprawdza?
A ja jestem pasażerem na gapę. <laughs>
Czego jeszcze nie wiemy.
jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
Przybij piątkę! Opa!
O'er the fields
Piękne stoiska z upominkami.
laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle
Ciastek!
all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle Jingle bells, jingle all the way.
Nieraz patrzyliśmy, jak je przejeżdżaliśmy na tą karuzelę, tak? I teraz w końcu jesteśmy tutaj. Paczuszkę weź, co tam pani dała.
Dziękuję. Wzajemnie. Co mam zrobić?
Dla taty? Poczekaj, Miłoszek. I gdzie idziemy? Pokaż paluszkiem. Gdzie?
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round
I wsiadamy. Usiądź sobie ładnie. A my siadamy tutaj. Dziękuję. Wow, ale fajnie, co? Już jedziemy do góry kulą. Zobacz. Jakie... Kiwaj tacie, tutaj jest. Tu tata jest. Kiwamy. Cześć, tata. A my jedziemy tak wysoko. Zobacz. Tata, pa. Zrób papa. Papa. Podoba ci się? Fajnie, co? Teraz jedziemy kołem młyńskim, z którego jest naprawdę przepiękny widok. Tylko brakuje nam jednego, Miłoszek, śniegu, prawda?
Tak.
No, brakuje śniegu, ale zanim jeszcze święta nadejdą, to może spadnie, tak?
Tak.
Tak. <laughs> Patrzymy, jedziemy dalej.
night, glory stream from heaven afar. Heavenly hosts singing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born.
Jedziemy na dół.
Jedziemy na dół. Byliśmy u góry i zjeżdżamy na dół. I chodź, Miłoszku.
Marcelek, co masz?
Co ty tam <laughs> masz?
Marcelek ma ciastko świąteczne.
A co?
I smakuje mu. Kiwałeś, tak?
Smakuje ci? Tak, kiwałeś, widziałam. Machałeś ładnie, tak.
My już poświętowaliśmy. Dziękujemy, że byliście z nami do końca i zapraszamy na kolejny vlog już po świętach.
Pa, pa!
Fajnie było, co? Na tej karuzeli. Fajnie.
A jeszcze raz tu.
Jeszcze raz to.
A jeszcze tam.